Witajcie telewidzowie z Bangkoku. Ja mam dla was niespodziankę. Zobaczcie, kto wrócił na kanał. <laughs> Witajcie, od dzisiaj nie będziecie oglądać tylko mnie, tylko będziecie oglądać nas razem. U nas dużo się dzieje, może trochę więcej porozmawiamy na temat powrotu Mariki wieczorem, ale teraz musimy iść załatwić pewną sprawę, bo ze względu na tego drona, którego pamiętacie, który narobił nam problemów, no musimy to sobie jakoś przeplanować, naszą podróż. No idziemy właśnie załatwić jedną sprawę. Mari stęskniła się za smakami Tajlandii, bierze sobie sok z marakui, pan zaraz tutaj na świeżo będzie kręcił. Jak Mari, powrót do smaków Tajlandii?
Tego mi brakowało.
<laughs> Podjęliśmy z Mariką decyzję, że jedziemy dzisiaj na Koh Tao, że zostajemy jednak w Tajlandii i jedyna opcja, żeby stąd wyjechać dzisiaj, jest VIP bus, który za 1550 batów nas tam zawiezie, to jest jakieś 183 zł. Mari już tam wypełnia papiery.
Mhm.
Zobaczcie, byliśmy wymienić pieniądze. Pamiętacie, jak wam w Bangladeszu mówiłem, że nie można tych setek poniżej 2006 roku wymienić i tutaj nam nie chciała wymienić. Powiedziała, że tylko te nowe. Ale jaja. Więc do Tajlandii też nie przywoźcie tych starych setek, no bo wam tutaj nie przyjmą. Może w innych przyjmą, ale w tym akurat nie chcieli. Udało nam się w tym niebieskim bankomacie wymienić siano. Zobaczcie, mamy 3450 batów za 100 dolarów. Mari zadowolona.
Idziemy na zakupy.
<laughs> My z Mariczką nadrabiamy 2 miesiące osobno. Przyszliśmy sobie na kawę nad kanał. Zobaczcie, jaka fajna miejscówka. Polecamy, napiszemy wam, jaka to jest miejscówka i ceny wcale nie są wysokie. Prawda, Mari? Mari to znalazła. Jak myślicie, po czym poznać, że Marika wróciła? Macie 3 sekundy. 2, 1. <laughs> Noszę już 3 plecaki, a czy ja 2 i Marika 1. Wypchany na maksa, zobaczcie. Nawet się nie chcę dopiąć tutaj już.
Ale tu jest sama elektronika, tu nic więcej nie ma.
Tak, tak, tak. Ja w Indiach i w Bangladeszu sobie radziłem z tym jednym.
A ja przyleciałam z połową pustego plecaka tutaj.
No właśnie.
Więc ja nie wiem, gdzie to są rzeczy.
To nie nasze. Idziemy z Mari powoli na autobus, bo będziemy jechać autobusem 7 godzin i później będziemy płynąć jeszcze promem 1,5 godziny z portu na Koh Tao. Idziemy doładować karty sobie, Mari.
Idziemy, idziemy.
I co zjemy? <laughs> Zjemy sobie zupkę z 7-Eleven.
Zupka 7-Eleven.
Tutaj jest miejsce zbiórki, autobusy odjeżdżają w kilka miejsc. Po Tajlandii, do Chiang Mai na północ, na południe, tam gdzie my chcemy jechać. Do Kambodży też odjeżdżają i do Laosu. Mari się rozkręca po dwumiesięcznej przerwie w nagrywaniu. Trochę było w Gruzji, ale teraz Mari z lekkim stresem wraca na kanał. <laughs>
Ciężko jest, powiem wam, no bardzo ciężko przemawiać tak do telefonu teraz. W każdym razie, właśnie się zaczekowaliśmy, zrobiliśmy odprawę, ala odprawę. Dostaliśmy takie naklejki na torby, nalepkę na koszulkę, numer siedzenia, a to później na jutro bileciki już na łódkę. Jak poszło? Dajcie znać w komentarzu. <laughs>
Jadzia, będzie dobrze.
A zobaczcie, jedziemy VIP busem, bo nie było normalnych. Normalne już były wykupione, musieliśmy kupić taki droższy o 20 zł, 25. No i z takimi naklejkami teraz będziemy chodzić przez cały dzień, wieczór.
Wieczór. Zobaczcie, ile tu jest walizek. No i każdy mówi, jak mówiłam, dostaje taką nalepkę.
Czuję się, jakbym te bilety wydawał na lotnisku. Oho, kochana, za dużo kilogramów. Mari jeszcze kupiła sobie w naszej restauracji pad thaia na wynos. Trochę kucha się zrobiła, ale Mari mówi, że jest bardzo dobry. A ja mam taką zupkę z 7-Eleven, to miam, moja ulubiona. Po godzinie czekania pod biurem idziemy już teraz do naszego autobusu. Tutaj ktoś nas prowadzi, więc jest nas sporo, bo tu odjeżdżają dwa albo trzy autobusy naraz. Więc idziemy poszukać naszego i wsiadamy. Zobaczcie, ile ludzi. Ten bus wygląda, że jest nasz, ale tam jadą jeszcze następne. Więc poczekamy, aż nam coś powiedzą. Zobaczcie, jak wygląda nasz autobus. Jakie siedzenia mamy eleganckie. Jak się podoba autobus? Królowa życia! Pokaż, jak się rozkłada fotel.
Właśnie nie.
Oho, tu na nogi. A jeszcze musisz fotel rozpracować. Pewnie gdzieś z tamtej strony też. Nie da rady. Mari testuje fotel. Jak? Będzie można spać. Elegancko. I tak będziemy 7 godzin jechać. Zrobimy teraz unboxing. Zobaczymy, co oni nam tutaj dali. No, zaklejone.
Zaraz urwę coś tutaj, coś czuję.
No, dobrze szło, dobrze szło. No, tak, o właśnie. Ale jakie dekoracje na tym pudełku. Jak dla księżniczek. Co my mamy?
Uuu.
Ciasto, bułka i sok.
Bułeczka słodka chyba, ciasto i tak, sok.
I sok wieloowocowy.
Do tego woda.
Taka przekąska.
Uuu.
O!
I teraz pan jeszcze.
O, proszę bardzo, jeszcze mamy koce. No, to jest firma, zobaczcie. Po 5 godzinach jazdy mamy przerwę na toaletę i jedzenie. Jak widzicie, tu jest jedzenie w bemarach, zaraz coś wybiorę. Ja nie jestem jakoś mega głodny, ale Marika by coś zjadła. Tutaj jest ta moja ulubiona tajska golonka. Tam jest jakiś sos. No może ja się na coś skuszę? No napisałem, żeby Marika wyszła, bo tutaj jest tyle dań, że lepiej jak sobie sama coś wybierze. Są i smażone rybki, kiełbasa. Tutaj takie gotowce są, nakładają, pewnie ciepłe. Tutaj są sosy curry różnego rodzaju. No i tam są zupy i też jakieś dania śniadaniowe. Jest i jagoda. Spałaś?
No tak próbowałam, ale ciężko.
Ciężko zasnąć tam, no.
Klima głośno chodzi, albo nie wiem co to. Jakiś wiatrak.
Jadzia sobie wzięła jakieś curry za 70, bo jeszcze 10 batów policzyli za pudełko. A jak w smaku?
Da. Pana.
Panak, dobre.
Bardzo dobre. Ale ostre.
Ciepłe? <laughs>
Pół na pół.
Właśnie nas dobudzają. Jak tam? Ja trochę pospałem z godzinkę może. Trochę się oplułem. <laughs> Jest godzina 5:20. Dojechaliśmy do portu Chumphon. Tak mi się wydaje, że tak się czyta. Jak się, Mari, czujesz?
Bywało lepiej.
Bywało lepiej. Ja też. Oczy mnie bolą. Tam widać już wodę, ale jeszcze jest ciemno. Mamy półtorej godziny do promu, no to wam później pokażę. Jak przyjedziecie głodni do tego portu, to widzicie, nie ma problemu, można zjeść tutaj śniadanie. Widać, że to już jest otwarte. A jest godzina po 5. Co my tu mamy? Jakieś śniadania? Jajka z... A, smażone jajka z szynką i z kiełbasą 150 batów. Nie najtaniej, ale jakieś tajskie rzeczy. Smażony ryż za 80 batów. No to nie najgorzej. Po 10 minutach przyjechał kolejny autobus. Wyjeżdżaliśmy w sumie o tej samej porze, no ale jak widać, on trochę później dojechał. Trzeci autobus przyjechał, to ładnie nas zapakowali. A my jeszcze dojadamy ciasteczko, które dostaliśmy w autobusie. Jak w smaku?
Bardzo dobre.
Wygląda jak cytrynowe jakieś. Taki kawałek, ale puszyste. Dobra, do herbaty, bo mamy jeszcze herbatę z Bangkoku. Kto nas dłużej ogląda, to wie, że my o 13 jadamy śniadanie, jak jesteśmy w Tajlandii. I Mari mówi, o, to fajnie, będzie widać zachód słońca z promu. Pierwszy i ostatni. Po półtorej godzinie zagonili nas taką kolejkę. Teraz będziemy wchodzić na prom.
No.
Szybko poszło, 5 minut w kolejce. Idziemy teraz na koniec tego portu, bo pewnie przy odpływach, no to tutaj jest płytko, dlatego on taki długi. Zobaczcie, jak to ładnie już tutaj wygląda. Ale my dopiero będziemy ładne widoki mieli za półtorej godziny. Ładna plaża nawet, no. Są tu jakieś 3 łajby, ale my pewnie będziemy płynąć tą, pierwszą. O, widać zresztą już tam ludzi u góry. Idziemy na górę, Jadzia.
Chodźmy. Ale żeś miejscówkę znalazł.
Jadzia wymyśliła, że plecakiem przetrze ławkę, bo jest cała mokra. <laughs>
Nie wsiąga to za bardzo. A jest lepiej.
Jesteśmy już na promie, jakieś półtorej godziny przed nami. Jeszcze nie mamy hotelu wybranego. Znaczy mamy wybrane, ale nie mamy zabukowanego i pójdziemy zapytać o cenę, bo cenę z bookingu już znamy.
To the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are never said. I spilled my coffee, I don't feel like talking. My worries just keep growing by the day.
I need a moment where the green and blue appear to spin a rock and watch the ricochet. To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are left unsaid. You could change your mind when you're intertwined with the water and the waves. As I grow older, well, that boat I'll never sell. It works better than the pills the doctor gave. And with that old fishing pole, I still catch 'em by the bucketful. The kids are helping on the grill and sneak a taste. To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes
Woda czysta, Mari, widziałaś?
Zaraz zobaczę.
Prawie jak na pipi. Słońce wyjdzie, będzie pięknie.
Nigdzie nie widać tu wody. Ulala.
Słońce wyjdzie, będzie fajnie. Sporo ludzi czeka, żeby wyjechać z tej wyspy. Oficjalnie jesteśmy na Koh Tao. Mari trochę przeżyła źle tą podróż, bo miała chorobę morską lekką. Cyganka nie było, ale gdzieś tam w głowie się kręciło cały czas.
Oj, tragedia była.
<clears throat> Mamy jakiś kilometr do naszego hotelu, więc idziemy powoli. Może uda się złapać jakąś taksę. Na pierwszy rzut oka sporo miejsc, gdzie można ponurkować. Oczywiście sporo miejsc, gdzie można też zajarać. Tam następny punkt do nurkowania. Mari, może spróbujemy nurkowania?
Co? Może.
Ja muszę w końcu, bo już dawno nie nurkowałem.
No. A ja już kiedyś chyba mówiłam, raz nie zdałam egzaminu, a drugi raz... Nie, drugi raz nie podchodziłam w sumie.
Drugi raz może teraz podejdziesz.
Chciałam na pipi w te urodziny zrobić i to było takie moje marzenie, ale nie. <laughs> Jednak odpuściłam i może teraz trzecia próba, kto wie.
Mari ogólnie boi się wody. Snorkeling sobie zrobi dobrze, ale z nurkowaniem no i trochę nie szło. No ale przełamuje się pomału. No mam nadzieję, że w końcu będziemy mogli razem ponurkować. Hostel zrobiony w stylu Flintstonów. Kto w moim wieku to kojarzy? Mari, kojarzysz Flintstonów?
No właśnie. Pół kilometra za nami, ale słońce wychodzi, jest coraz wyżej. No i zobaczcie, ja to już się cały pocę. Jeszcze pół kilometra za nami. Marice już trochę przeszło, napiła się gazowanej fanty.
I od razu lepiej.
Od razu lepiej. Mamy go. Po kilometrze doszliśmy. Nazywa się Koh Tao Toskana. Tutaj macie ich wizytówkę. No idziemy zapytać o pokój. Mam nadzieję, że są, że będą, bo nie chcę już mi się łazić z tym plecakiem. Pani powiedziała nam za nockę 120 zł, a my mamy na Agodzie za 81. Powiedzieliśmy, że zabukujemy na Agodzie, ale najpierw chcemy zobaczyć, jak wygląda pokój. Duży pokój.
Mhm.
O, Mari, za 80 zeta. Bardzo ładnie to wygląda. Duże łóżko. Myślę, że zostajemy. Idziemy zobaczyć jeszcze balkon. Łazienka też zrobiona w toskańskim stylu. Lustro. Tutaj prysznic, coś takiego. No pięknie, Marika. Mi się podoba. Za 80 zł. Po 40 zł na głowę wychodzi. Ale może ma wyżej na piętrze, to będzie balkon. Namówiliśmy szefową, żeby nam pokazała pokój jeszcze na górze, bo tamte są z takim balkonem dość sporym. I wieczorem można sobie fajnie posiedzieć. Tam na dole jest też taras fajny, ale jest mniej prywatności. No widoku tutaj takiegoś dobrego nie ma. Ale idziemy sprawdzić. Na sam koniec szefowa nas prowadzi.
Okej.
No i powiedz, Marii, jak? Podobnie?
Ten chyba lepiej, wiesz?
Lepiej? O, jest lodówka? Była tam lodówka? No pięknie, chyba ładniejszy też masz rację.
Jest więcej światła też jest.
Więcej światła. Zobaczymy, jak wygląda balkon. No, sporo miejsca, Mariczka. Bierzemy?
Bierzemy. <laughs>
Tam jeszcze jest basen w tej cenie hotelu za 80 zł. No rewelka. Mari koty zobaczyła i koty zaczepia. Idziemy się w końcu zameldować.
No jak po butach. <laughs> Jak na szczudłach. Mam ochotę je ściągnąć i się zrelaksować.
Na boso, Mari. Dwa ostatnie dni, jeżeli chodzi o spanie, to mieliśmy tak słabe, bo spaliśmy po 5 godzin. No i dzisiaj w autobusie, no to ja może z godzinę pospałem. No i byliśmy tak mega zmęczeni, że poszliśmy na drzemkę po przyjeździe. No z godzinkę, myślę, Mari, taką dobrą pospaliśmy. Idziemy teraz na miasto, zrobimy sobie taki dzień informacyjny, pozbieramy trochę informacji, zjemy też jakiś obiad, bo jeszcze nie jedliśmy. No i przyszliśmy jeszcze na basen. Basen nie jakiś najnowszy i nie wygląda to na taki typowo resortowy hotelik, ale woda naprawdę czysta i... A Mari, sprawdzałaś? Ej, no fajnie tutaj.
Tak?
Pewnie nie ma co siedzieć w pokoju.
A my tyle czasu zmarnowaliśmy.
A my nie zmarnowaliśmy, fajną drzemkę zrobiliśmy, Mari.
<laughs> Idziemy w miasto.
Idziemy w miasto i na plażę. Ja jestem zajarany tym hotelem, który mamy za 80 zł, bo to ja go też znalazłem, więc pewnie go lubię bardziej niż Marika. Marika znalazła inny i mówi, że idziemy go jeszcze zobaczyć. Dzisiaj mamy 350 metrów od naszego hotelu. No i Mari mówi, że on będzie lepszy.
Będzie!
Tak wygląda i nazywa się ten hotel, który Mariczka znalazła. O, tam w środku jeszcze sklep mają.
Tak, chyba nie.
To nie tędy wejście? To tu może być wejście. A jest, no. No właśnie tak wygląda. Idziemy do środka, może uda nam się jakiś pokój zobaczyć. Zdążyliśmy tylko wejść do tego hotelu. Zobaczcie, jak się chmura urwała. Ale jak konkretnie. Udało się namówić panią, żeby nam pokazała jakiś inny pokój. Ładnie to wygląda, Mari, miałaś rację.
No.
Słoniki. I tam balkon jest. No pięknie. Oho. Tutaj takie biurko. Telewizor też jest lepszy, ale my telewizora i tak nie oglądamy.
No super.
Cena podobna.
No.
Zaraz zobaczymy jeszcze balkon, jak wygląda.
Aha, taki malutki z tym.
Aha, że tutaj nie ma gdzie posiedzieć. Przyszliśmy jeszcze do takiego sklepu i nie jest to 7-Eleven, ale patrzcie na to. Wiecie, co to oznacza? Że to są egzotyczne warzywa albo owoce przyjeżdżają z daleka w takich siatkach, żeby się nie pobijały, a tutaj dla Tajów to ziemniaki są egzotyczne. My obejrzeliśmy ten pokój i powiedzieliśmy, że się zastanowimy, bo są plusy i minusy tych dwóch. No i podejmiemy decyzję wieczorem, a teraz wzięliśmy jeszcze z naszego hotelu parasolkę. Idziemy coś zjeść, bo cały czas pada. Moja droga, co tam już zajadasz?
Super.
Ładnie wygląda, spora porcja.
Dobra.
Jak w smaku?
<clears throat> Dobra, tylko trochę pikantna, no.
Ostra. A ja mam czerwone curry z tofu i też sporo tego tofu. To smacznego, Mari.
Smacznego.
Do naszych dań domówiliśmy jeszcze sobie springi takie, spring rollsy. Trochę przypalone mi się wydaje. A jak w smaku?
Mhm. Porządku.
Gorące. I za trzy dania zapłacimy 30 zł. No jest trochę drożej niż w Bangkoku i w innych miejscach. Najedliśmy się za te trzy dyszki tak, że ja dawno nie byłem tak pełny. Nawet w Indiach jak jadałem dużo, to tak się nie czułem. <laughs> Mari nam zafundowała taki obiad dzisiaj. Idziemy na plażę teraz, zobaczyć, jak to wygląda. No ale pogoda deszczowa. Znowu zaczyna padać. Mari jakoś mało zachwycona tą plażą tutaj zaraz przy porcie. <laughs> No bo nie wygląda też za dobrze. Ale idziemy na tą jeszcze następną tam dalej. Przeszliśmy się wzdłuż wybrzeża i teraz weszliśmy na drugą plażę. Zaraz zobaczymy, czy tutaj jest ciekawiej. No nie ma dużej plaży. To pójdziemy jeszcze dalej. O tam, za tymi kamieniami. Widać. Ale robi się coraz ładniej. Czym bliżej portu, tym brzydko. Ale czym dalej, to już widzicie. Robi się naprawdę ładnie. Zobaczcie, jaka fajna uliczka tutaj jest. Pewnie wieczorem będzie fajny klimat, ale my idziemy na plażę. Duży wiatr jest i pewnie będą szumy zaraz w mikrofonie. Mari testuje wodę. Fajna, ciepła. <laughs> Zobaczcie to, na samej plaży już widzieliśmy kilka takich miejsc porozwalanych. Nie wiem, czy to dlatego, że po sezonie jakoś remontują, ale i hotele widzieliśmy takie porozwalane jak w Kambodży coś. Może to jeszcze wiecie po czym, jak to było wszystko zamknięte i nie wróciło wszystko do normy.
My już wróciliśmy z miasta do pokoju. Robimy kawę w aeropresie i zaraz idziemy jeszcze na basen posiedzieć, bo Marika się nie kąpała w morzu dzisiaj, tylko moczyła kolana. Idziemy.
Sprawdzić, tak.
Idziemy teraz na zachód słońca posiedzieć w basenie. Mari wzięła jeszcze lampę. <laughs> Jak zajdzie słońce już, to będziemy nagrywać przy lampie. Jak zostaniemy dłużej oczywiście, jak będzie ciekawie. Ja mam już swoją kawkę i tutaj będziemy pływać w takiej scenerii. Tutaj fajna jest ta palma z kokosami. O, tutaj nie ma za ładnego widoku, zobaczcie. I tam drogę słychać, ale woda jest ciepła i będziemy się teraz relaksować. Czas na relaks! Ale chloru! Oczy szczypią! Ale dowalili, no.
Tak?
O. Ale ciepła woda, Mari. Zapraszam. <laughs>
Już skakuję.
Jadzia, powiem ci, lampa się spisuje.
O, fajnie.
Ale elegancka. Ale zobaczymy, jak będzie bez lampy. No, widzicie? A co Mari przywiozła z Polski? <laughs> Przyszliśmy z Mari na kolację i postanowiliśmy, że zjemy dzisiaj takie kanapeczki. I pan jest z Birmy, czyli z Myanmar. Szykuje nam, zobaczcie, nawet będą frytki w środku, tam ma warzywa. No podejrzewam, że będą dobre, że będą lepsze niż w Laosie. Zobaczcie, kolega robi na świeżo kurczaka w bułkę tartą, zobacz. Rzucił 4 takie kawałki spore. Mari, ładnie, ładnie tu zaglądasz.
Ale będzie kolacja.
Kolega nam podsmaży warzywa z ziemniakami, pewnie zdążą się zrobić.
Yeah.
Ale to będzie pyszne, Mari.
Mhm.
Jakaś przyprawa. Trochę oleju. Trochę. <laughs> Kurczak już prawie dobry. O, takie dwie bagietki. Kolega nam teraz buły podgrilluje. No i chciał nałożyć nam jeszcze margaryny na te buły, ale powiedzieliśmy, żeby już więcej nie dawał tego tłuszczu. Wygląda na to, że czas zacząć komponować garlic.
Garlic, this one garlic, brother. No cheese, brother.
Ja spróbuję.
Brother, no cheese.
No cheese.
Ketchup, mayonnaise, brother. In ada mau kare besi de.
Konkretna porcja sosów, ketchup i mayo.
In asu gure besi bela di.
O ja cię.
Teraz te warzywa z ziemniakami wylądowały na naszych bułkach. Tutaj już są kotlety gotowe.
O ja.
No i proszę bardzo, tak wyglądają nasze kanapki. Kolega reklamuje tak kanapki, jakby były najlepsze w tym mieście. I zaraz spróbujemy.
Okej.
Test.
Thank you.
Okay.
Thank you, thank you.
Thank you.
Very good.
Good, good, very good. This one.
Wracamy jutro.
Yeah.
<laughs> Bardzo dobre. Jak macie ochotę w Tajlandii na takie dobre kanapki, to zobaczcie, tam jest port. Po prawej stronie jest 7-Eleven, a ta knajpa jest od razu tutaj. I kolega naprawdę zapewniał i naprawdę te kanapki są dobre. Nie wiem, co się dzieje, ale Maryki drugi dzień z rzędu nie można od miski oderwać. <laughs>
Zagłodzili w Polsce.
Nie no, żartuję. Ja też nie wiem. Taki klimat, co zrobisz?
Tak?
Lód na deser.